Jak rozkochać kobietę? Część pierwsza, cztery wskazówki. Numer jeden to świetny seks. Bez tego się nie obędzie. Wreszcie numer dwa to z jednej strony świetny, wartościowy czas razem i z drugiej strony czas z dala od siebie. Pamiętaj, jej uczucia intensyfikują się, kiedy ciebie przy niej nie ma. Wreszcie numer trzy to twoja postawa w relacji. Jeżeli będziesz konkretny, zdecydowany, jeżeli będziesz wiedział, czego chcesz, jeżeli będziesz pewny siebie, czarujący, potrafisz flirtować, z drugiej strony będziesz potrafił czasami być bezwzględny, bezkompromisowy, ale jednocześnie również czuły i troskliwy. Jest duża szansa, że kobieta się w tobie zakocha. I wreszcie numer cztery, pamiętaj, to nie jest matematyka, gdzie zastosujesz wzór i zawsze wychodzi dobry wynik. Nie rozkochasz każdej kobiety. Do tego potrzebny jest również entuzjazm u drugiej strony. Pamiętaj o tym.